Dziś zrobię własne słodycze. No co? Więc tak, dokładniej nawet mówiąc, dzisiaj zrobimy sobie własne czekoladki. Coś typu mm, toffee, milka, no w sensie taką bombonierkę widzicie tutaj na ekranie, co, coś w tym stylu, nie? Zresztą sami zobaczycie, no, przejdźmy do Photoshopa, zapraszam już do oglądania, dziś nie bez przedłużania. Więc tak, w założeniu czekoladki będą jakby takie, no, ślima, takie przynajmniej znalazłem takie stwierdzenie, że będą najlepsze, idealnie pasować do właśnie y, marki Gorgol, bo taka marka będzie. Czekoladki to będą takie ślimaczki, takie większe, zaraz zobaczycie zresztą, jak będzie to wyglądać. Na początku zająłem się od projektowania mojego właśnie logo, czyli będzie to Gorgol, a dokładniej Gorgolki, bo tak się będą nazywać te właśnie czekoladki. I będzie to zrobione tak, że te G jakby po lewej stronie będzie większe, będzie tak się trochę zmniejszyć ten napis do strony ten yy, prawej. Będzie on tak trochę wykrzywiony i będzie pod nim taki kreska taka podpisana jakby, żeby podkreślić no tą naszą piękną nazwę. Całe pudełko ogólnie będzie jakby kwadratowe, dosłownie, tak jak są na przykład te, nie, to w finie, ale na przykład jak te milki mamy tutaj właśnie, to widzi, widzicie jak to wygląda, więc chciałem właśnie, żeby było podobnie to zrobione. Napis będzie koloru, właśnie te gorgolki będą koloru pomarańczowego, takiego jaśniejszego, za to ta kreska pod tym będzie ciut ciemniejsza i wszystko będzie to na ciemniejszym tle, bo jest to właśnie mm, pomarańczowy i niebieski są takie kolory przeciwstawne, przez co będą się one bardzo dobrze komponować w całej pracy. Na właśnie napis gorgolki dodamy także troszkę światła wewnętrznego, takiego białego i cienia lekkiego, takiego ciemniejszego, tak brązowego, żeby y, trochę odznaczał się od tła, no i także troszkę ciutkę miał efekt trzy D. Także damy całą jakby obramówkę, taką w jaśniejszym kolorze pomarańczowym, żeby naprawdę fajnie wyglądały tak te y, nasze słodycze pyszniutkie. No i także na to tło niebieskie nadamy taki gradient, żeby nie było tło jedno jakby takie kolorowe, w sensie gra-, gradiencik, wiecie, nie, to takie, że na górze będzie troszkę ciemniejsze, na dole troszkę jaśniejsze, niebieski, błękitny taki kolor i właśnie błękitny, właśnie dlatego. Dlatego, że dodamy chmurki, także tak, żeby coś działo się w tle. No, będą one trochę, zmniejszymy trochę krycie potem, żeby były trochę mniej widoczne, ale takie fajne yy, chmurki dodamy, tak coś w stylu właśnie jak w lodach Ben i Jerry, może nie wiem, czy kojarzycie, jak ktoś tam czyta. Taka kolorystyka naprawdę fajna, zachęcająca. I to tyle, jeśli chodzi o właśnie y, cały napis na samej górze. Właśnie to niebo, jeszcze do tego dopowiem, będzie się jakby kończyło takim łukiem, coś na, na wzór tej właśnie linii, która podkreśla napis Gorgolki i właśnie z tej linii, za tego nieba będą, będzie wypływał właśnie taki kalmer, tfu, karmel, będzie on się tak ciągnął fajnie w dół, pływał, żeby było pokazane, że nasze właśnie gorgolki, o czym jeszcze nie mówiłem, będą o smaku karmelowym, dlatego też ten kolor pomarańczowy. W środku będzie właśnie y, pomarańczowy ten, nadzienie w sensie, no tak, karmelowe nadzienie będzie takie smaku toffee, karmel toffee, nie wiem, napiszcie, czy jest jakaś różnica, Podobnie jakaś jest, ale już zapomniałem jaka, to możecie do, dopisać, no. I całe właśnie yy, te, te czekoladki, które będą trzy w kształcie ślimaczków, będą one na takim białym tle, yy, dosłownie białym. Na początku coś kombinowałem z lekkim kolorem takim różowym, ale jednak to się nie sprawdzi. Także na nasze pyszne czekoladki dodałem sobie cienie, żeby wyglądały one, że stoją dosłownie jakby na tym, na tym podłożu. Tak samo będą wypływać, yy, będzie wypływać karmel yy, pierwszej głównej, będzie najwięcej karmelu, karmelu wypływać. Zrobimy dziurę, przedziurawimy tą czekoladę, z niej będzie wypływać właśnie nasz karmel. I tak samo coś tam bawiłem się, żeby z drugiej wypływał karmel, tylko tak dłuższy, ale to, to jednak no nie wyszło. W końcowym efekcie tego nie będzie, tak że będzie taki leciutki karmel, tak jak w tej pierwszej głównej czekoladce wypływał. I stwierdziłem, że to będzie najlepsze rozwiązanie, no i tyle. I za tymi czekoladkami będzie oczywiście takie pomarańczowe, leciutkie światełko właśnie, żeby no tak coś odznaczało się trochę te czekoladki od białego tła, więc myślę, że to naprawdę dodało czegoś takiego dobrego efektu, naprawdę nie ma lipy. I dodatkowo nad właśnie tymi koczoladkami, nad czekoladkami będzie napis caramel flavor, czyli to jest karmelowy, karmelowy smak właśnie, flavor, top, topping, topping, Jezu. No w sensie nadzienie karmelowe, no wiecie o co chodzi. Tak samo będzie właśnie na, na, przy tym napisie caramel flavor, dodam takie jakby takie dwie ptaszki, to są jakby takie kropelki, tego może nie będzie tak widać, ale nada to jakiegoś efektu wow temu napisowi, żeby nie było on taki prosty. Są tego fajną czcionką jakby y, pisaną, można powiedzieć, zrobione. No i także po bokach dodałem taki właśnie z pędzla, takie yy, kropki jakby takie niebieskie, żeby właśnie komponowały się one z tym karmelem pomarańczowym, tak fajnie, jak wcześniej to opowiadałem wam o tym. Wyciąłem z nich kwadraty, poprzykleiłem tak yy, do właśnie, żeby wpasowały się idealnie w ten kwadrat i trzy razy w, po lewej stronie, po prawej stronie i w lewym dolnym rogu dodałem takie właśnie kwadratowe te kółeczka, no w sensie widzicie jak ja to robię, nie? Co, o co, o co tam chodzi. I ten, zmniejszyłem tam lekko krycie, żeby one tak powoli zanikały, przez to boki nie są właśnie puste. No i tak, i to tyle z tymi kropeczkami, to przejdźmy dalej. Co więcej, właśnie dodałem taką linię, można powiedzieć, że to jest taki ciutkę przepływający karmel, czy coś w tym stylu, taka rzeczka karmelu, czy taka po prostu no, linia pomarańczowa, która jest tak, tak ciutkę widoczna, bo zmniejszyłem tam właśnie krycie, tak jak w tych niektórych elementach, ale przez to nie jest takie to wszystko statyczne, nie jest całe białe tło, tylko właśnie jeszcze coś tam dzieje poza tymi cieniami, co wcześniej opowiadałem. Tam dodałem ciutkę filtr Camera Raw jeszcze pod sam koniec, no i co, to chyba było właśnie na tyle. Tak wygląda gotowa praca. Możecie teraz śmiało napisać, czy owalilibyście takie pyszne czekoladki w kształcie ślimaczków, bo ja naprawdę myślę, że nie miałbym oporu, tak naprawdę szczerze. Wyglądają naprawdę fajnie, kusząco. Jeszcze fajne opakowanie, przy innych fajnych naprawdę myślę, że okej by się prezentowały, naprawdę. Jeszcze jak w przystępnej cenie, to tym bardziej, no można pomyśleć. No i dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Właśnie napiszcie mi proszę na dole, jakie chcielibyście pomysły na zrobienie właśnie takich rzeczy, takie jak był sok, płatki, był także właśnie te teraz czekoladki, to napiszcie co jeszcze, no bo naprawdę czekam otwarcie na wasze propozycje.
Na pewno jak mi napiszecie, to myślę, że bardzo dużo szans, że zrobię z tego film. Yy, więc proszę, napiszcie łapkę w górę, subik też zostawcie. No i co, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia, do następnego, siema. A stop, zobaczcie też te pomarańczowe właśnie i te, ten sok pomarańczowy i płatki. Proszę, zapraszam, hej.